Duże przejęcie na rynku mediów Niemcy, koncern Axel Springer kupuje Politico. Niemiecki koncern wydawniczy Axel Springer ogłosił, że podpisał umowę kupna amerykańskiego przedsiębiorstwa mediowego Politico od jego założyciela Roberta L. Allbrittona. Kwoty transakcji nie ujawniono. W ramach umowy niemiecki koncern przejmie także pozostałe 50% udziałów w spółce Politico Europe, której połowę udziałów posiadał już wcześniej. Kupi także serwis Protocol. Dyrektor generalny Axel Springer Matthias Doepfner stwierdził, że redakcja Politico ustanowiła nowe standardy dziennikarstwa politycznego. Obiektywne, wysokiej jakości dziennikarstwo jest ważniejsze niż kiedykolwiek i wspólnie wierzymy w konieczność niezależności redakcyjnej i bezstronnego informowania, przekazał Doepfner w oświadczeniu. Ma to kluczowe znaczenie dla naszego przyszłego sukcesu, dodał. W oświadczeniu poinformowano, że Albritton nadal będzie wydawcą serwisów Politico i Protocol, a zespoły redakcyjne i kierownicze obu witryn będą nadal działać niezależnie od innych amerykańskich marek Axel Springer. New York Times informował w ubiegłym tygodniu, że Politico może zostać sprzedane niemieckiemu koncernowi za 1 miliardów dolarów. Politico zostało założone przed wyborami prezydenckimi w USA w 2008 roku przez byłych dziennikarzy Washington Post i miało na celu przedstawianie Waszyngtonu i polityki z tempem, analizą i dokładnością dziennikarstwa sportowego. Niemiecki koncern Axel Springer działa w ponad 40 krajach, a w portfolio ma m.in. dzienniki Die Welt i Bild, a w Polsce Fakt i Przegląd Sportowy.